Pewnie wiecie, że ja bardzo lubię książki o przyrodzie. I wydawnictwo Papilon cudownie wpisuje się w to moje lubienie, bo zobaczcie, znane, no, o tym też opowiadałam na blogu Aktywne Czytanie. A teraz ptaki, przewodnik do rozpoznawania ptaków. Z takimi cudownymi, bardzo dokładnymi ilustracjami, o na przykład takimi. I można o takich książkach powiedzieć, o to jest książka dla miłośników ptactwa, niech sobie oglądają jak lubią. Ale właśnie nie. Moim zdaniem to jest książka, która może pomóc dzieciom zainteresować się obserwacją ptaków. I to też takie, no ale musi lubić i wiedzieć jak to robić, a nie wiemy. I tutaj wszystko jest opowiedziane i ja Wam też powiem, dlaczego jestem zachwycona takim prostym przewodnikiem do rozpoznawania ptaków. I mówię od razu, szczerze i otwarcie, że ja nie jestem jakąś obcykaną znawczynią ptaków, natomiast jestem zachwycona tą książką i po przeczytaniu jej, o, moje spacery będą wyglądały zupełnie inaczej. I właśnie na tym to polega, bo no nie oszukujmy się, czasami ciężko nasze dzieci wyciągnąć na spacer. Wiecie dlaczego? Bo my mówimy, o tablety, ekrany, no biedne to pokolenie. A prawda jest taka, że właśnie to pokolenie, niektóre dzieci potrzebują powodu, jakiegoś konkretnego, atrakcyjnego, ciekawego powodu, żeby na ten spacer z większą chęcią się wybrać. I oczywiście zdrowie jest świetnym powodem, ale tropienie, pobawcie się na zasadzie, wiecie, zagadek detektywistycznych. Tropimy ptaki i zobaczycie, jakie to jest wciągające. A dla wszystkich, którzy kochają przyrodę i nie trzeba ich jakoś bardzo szczególnie namawiać, żeby wyściubili nosy z domu, to też jest świetna propozycja, bo pokazuje, jak zacząć. To znaczy, może nam się wydawać, że ojejka, no z tymi ptakami, no to no jakieś tam latają, ale tak dokładnie nie wiadomo, o co chodzi i jak tego szukać. I tu właśnie mamy wszystko po kolei wyjaśnione. Ptaki są wszędzie, to jest bardzo fajny początek. W miastach również ptaki mieszkają, więc można się wybrać na tropienie ptaków miejskich. Po drugie, przeprowadzę Was przez cały ten początek, bo potem są ilustracje ptaków i oczywiście je również pokażę, ale zależy mi na tym, żeby Wam opowiedzieć o tym zachęcającym początku. Mamy siedliska ptaków. Parki i ogrody, miasta i miasteczka, pola i zarośla, lasy, jeziora, rzeki, wybrzeża morskie, góry, więc no nie ma wymówki, że no ja nie wiem, gdzie znaleźć te ptaki, bo tak naprawdę można je znaleźć wszędzie. To jest super. Obserwujemy ptaki przez cały rok, bo znowu można powiedzieć, no dobra, no latem, no to jeszcze ewentualnie, a w zimie to już niekoniecznie. I tu właśnie mamy wyjaśnione, jak obserwować ptaki o każdej porze roku. Wiosna, lato, jesień i zima, nawet na wakacjach zagranicznych. A w ogóle chcę Wam powiedzieć, że książka jest autorki zagranicznej, ale przystosowana do polskich realiów, więc nie martwcie się, że ktoś Wam każe tutaj tropić flamingi. Tutaj mamy nasze rodzime ptaki, więc nie ma takiej obawy, że o, nie uda się, nasze obserwacje są skazane na porażkę. Co robią ptaki o różnych porach roku? I na przykład mamy tutaj takie bardzo popularne rudzik, kos Na przykład jaskółka i wymienione wiosna, lato, jesień, zima, żebyśmy my wiedzieli, czego się spodziewać, bo jeżeli ktoś będzie chciał szukać jaskółek w zimie, to będzie rozczarowany, a dzięki takim prostym informacjom wiadomo, na co się nastawić, co też jest ważne, bo to tropienie wcale nie musi być jakieś bardzo, bardzo łatwe. Ja bym nie chciała, żeby było. Na co zwracać uwagę, to jest kolejny taki podpunkt, żeby się przygotować. I mamy tutaj pokazane różne wielkości ptaków, no bo dzieci nie dajemy zbyt dużego wyzwania. To nie jest tak, że dziecko musi po przeczytaniu takiej książki albo już od razu na jakimś pierwszym spacerze właśnie takim, że tak powiem, dla przyrodników, musi umieć odróżnić to maleńkie piórko od tamtego, bo ten ptak ma tutaj takie jedno y, bardziej szare, a tutaj mniej. Nie, idziemy w podstawy, czyli mamy porównanie wielkości. To dosyć proste. Można sobie wziąć jednego ptaka wyjściowego, na przykład wróbla albo gołębia, takiego, które wszystkie dzieci znają, i sobie do niego porównywać inne ptaki. To jest bardzo dobry pomysł, a przy okazji porównanie to jest super ćwiczenie i też takie obserwacyjne i skupienie, więc bierzemy tę książkę pod pachę i wędrujemy. A zobaczcie, że ona jest taka malutka, w sensie ona wygląda jak zeszyt, normalnie taki szkolny brulion, miękkie kartki, po to właśnie, żeby można było zabrać ze sobą do plecaka, gdzieś tam wrzucić, brzydko mówiąc, wyświechtać, gdyż o to właśnie chodzi, żebyśmy mieli tę książkę pod ręką. Z tyłu jest taka lista do odhaczania ptaków, które udało nam się zauważyć. Nie wiem, czy wspomniałam, tu jest sto trzydzieści gatunków, więc jest tutaj roboty nawet na parę lat, no bo jak się wciągniecie, to nie jest zabawa na jeden sezon, tylko właśnie na parę lat. I wrócę jeszcze do tego tutaj przykładu, ponieważ mamy tutaj opisane wszystkie części ciała ptaka, które mają ułatwić właśnie naszym detektywom zwracanie uwagi na konkretne elementy. Czyli na przykład dziób, czyli często właśnie to jest czoło, brzuch, kolor brzucha i tak dalej. Super jest też to, że zwracamy uwagę na zachowanie ptaków, bo przecież inaczej zachowują się o każdej porze roku, inaczej też zachowują się zdenerwowane, zestresowane, inaczej się zachowują w nieznanych miejscach, a inaczej u siebie na dzielni. Jest też tutaj taki moment, który mówi bezpośrednio, jak korzystać z tej książki. I on odnosi się do wyglądu rysunków ptaków, które no najpierw oglądamy, a potem ich szukamy w rzeczywistości. I teraz, żeby nie szukać no właśnie tak przypadkowo i nie wiedzieć tak do końca, co się robi, mamy tutaj zestawienie faktów. I to są też ciekawostki, naprawdę ciekawostki. I mamy tutaj takie ramki, takie tabelki, gdzie są informacje o na przykład długości dorosłego osobnika, podpowiedź, kiedy mamy szansę zobaczyć danego ptaka, czy ten ptak jest rzadko spotykany. To też warto się nastawić, bo niektóre gatunki ptaków w Polsce są naprawdę rzadko spotykane i jak my sobie wybierzemy, o, ten jest ładny, dobra, idziemy, i za trzecim, czwartym czy piątym spacerem nie uda nam się go znaleźć, to dziecko może być rozczarowane i zniechęcone, więc to też są ważne informacje o tym, że to jest takie trudniejsze. To jest też super. Informacje o tym, jakie odgłosy wydają dane ptaki, jaki ma śpiew, śpiew, jakie dźwięki, jak nawołuje. I też jest pokarm dla danego gatunku. To też jest ważne, bo czasami wiecie, no mamy bułkę i myślimy, że jesteśmy najwspanialsi na świecie, bo nakarmiliśmy ptaka bułką, a jemu ten chleb zwyczajnie szkodzi. Tutaj oczywiście w książce dźwięków nie ma, ale jak już wiemy, jaki ptak, gdzie występuje i bardzo, bardzo dużo informacji, to tak naprawdę wystarczy, przygotowując się do takiego spaceru, faktycznie poszukać dźwięków w internecie, a potem szukać tego samego lub podobnego podczas spaceru. I tak naprawdę to jest koniec przygotowań, czyli takie podstawowe informacje i zaczynamy. Jakie ptaki, gdzie. Mamy tutaj nazwę i takie krótkie informacje, bo nie o to chodzi, żeby dzieci zniechęcić i zanudzić charakterystyką, tylko właśnie chodzi o to, żeby pokazać przede wszystkim, jak wyglądają te ptaki, więc te ilustracje tutaj kompletnie nie odchodzą od rzeczywistości, wręcz przeciwnie, i takie małe niuanse, bo na przykład gołębie są bardzo, bardzo różne, bardzo popularny ptak w miastach, więc można od takiego prostego przykładu zacząć, ale gołąb może wyglądać różnie. I tutaj właśnie mamy wszystkie te różnice. I super zabawa, super ćwiczenie na spostrzegawczość, na koncentrację, żeby najpierw w domu opowiedzieć sobie o tych rysunkach i powiedzieć, czym różnią się dane gołębie, a później zrobić polowanie, czyli szukanie. I tak jest właśnie ze wszystkimi, wszystkimi, wszystkimi ptakami, jakie tutaj znajdziemy. Rewelacyjny pomysł, bardzo mi się podoba takie podejście do przyrody. A, bo tutaj też jest cała masa wśród tych ciekawostek właśnie, takich informacji o tym właśnie, czego nie robić, czym nie karmić, jak nie straszyć, co zrobić, jak się znajdzie na przykład małego pisklaka albo jajka gdzieś tam. Nam się czasem wydaje, że porzucone, a one wcale porzucone nie są. Czyli jak dbać o przyrodę, o środowisko, nie tylko na zasadzie z nosem w książce i znam teorię, ale wychodzę, szukam, dowiaduję się. Tu jest też z tyłu tak fajnie napisane. Ruszaj więc i miej oczy szeroko otwarte.